Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej zajmuje się montażem, uruchamianiem oraz eksploatacją urządzeń i systemów wykorzystywanych w tej branży energetycznej. Osoba z takim wykształceniem może znaleźć pracę w elektrowniach oraz zakładach energetycznych, w zakładach produkujących urządzenia służące do produkcji energii odnawialnej, a także w instytucjach, które zajmują się badaniami nad energią odnawialną oraz udoskonalaniem metod jej pozyskiwania.
Grupa SIS rozpoczęła swoją działalność 24 lata temu, ale na odnawialnych źródłach energii zgodnie z światowymi trendami skoncentrowała się mniej więcej 6-7 lat temu. Zaowocowało to zbudowaniem najbardziej innowacyjnych farm fotowoltaicznych w Europie Środkowo-Wschodniej, wielokrotnie nagradzanych różnymi nagrodami, wyróżnieniami za swoją innowacyjność, za skomplikowanie techniczne i stały się one przedmiotem takiego zaawansowanego działania laboratoryjnego, żeby dostosować te nowoczesne, zmieniające się techniki do potrzeb i możliwości naszego rynku, żeby ta efektywność była jak najwyższa. Wbrew pozorom, jeśli chodzi o same instalacje, to nie jest bardzo skomplikowane, dlatego że przy dzisiejszej, można powiedzieć, takiej technicznej automatyzacji, uproszczeniach, to są gotowe rozwiązania, które należy po prostu poskładać jak klocki Lego. Jedyna kompetencja, która jest potrzebna, no to inżynierska, techniczna, żeby to zrobić mądrze i bezpiecznie, to znaczy połączyć, żeby nie było przepięć, a więc uprawnienia przede wszystkim energetyczne.
Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej w swojej pracy posługuje się komputerem do planowania pracy, wkrętakami do wkręcania śrub i wkrętów, szczypcami uniwersalnymi do chwytania przedmiotów, multimetrem do pomiarów elektrycznych, zaciskarką do przewodów w celu ich łączenia oraz wieloma innymi narzędziami. Energia odnawialna to aktualnie najprężniej rozwijająca się gałąź branży energetycznej. Dzieje się tak, ponieważ tego rodzaju energia jest alternatywnym rozwiązaniem, które nie zanieczyszcza naszej planety lub zanieczyszcza ją w minimalnym stopniu, znacznie mniejszym niż na przykład energia gazowa czy pochodząca ze spalania węgla. Jednocześnie świadomość ekologiczna ludzi rośnie, dlatego coraz częściej sięgają po odnawialne źródła energii, na przykład podczas budowy domów.
Coraz częściej widzimy panele słoneczne, pola wiatraków czy elektrownie wodne. Te wszystkie rozwiązania są wykonywane właśnie przez techników urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. To oni zajmują się montażem i uruchamianiem takich urządzeń. Często dokonują wyceny robót związanych z tymi czynnościami. Technicy urządzeń i systemów energetyki odnawialnej zajmują się nie tylko montażem, ale również konserwacją i wykonywaniem napraw urządzeń oraz systemów, które służą do pozyskiwania lub produkowania energii odnawialnej. Ludzie pracujący na takim stanowisku są odpowiedzialni za utrzymanie tych systemów w dobrym stanie technicznym, a w razie jakichkolwiek problemów są zobowiązani do wykonania diagnozy i usunięcia usterki lub wymiany części.
Pracuję w firmie Archigon około 7 lat. Wykonujemy instalacje fotowoltaiczne. Jesteśmy zazwyczaj generalnym wykonawcą takich właśnie instalacji farm fotowoltaicznych. Zdecydowanie ta praca wymaga ostrożności uwagi, ponieważ tutaj jak spinamy panele, to na jednym obwodzie, czyli jednym stringu mamy około 700 V prądu stałego, więc to jest napięcie bardzo niebezpieczne. Więc tutaj nie ma mowy o pośpiechu.
Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej zajmuje się źródłami energii odnawialnej takimi jak energia słońca, energia wody, energia wiatru, energia ziemi, tak zwana geotermalna, oraz energia biomasy. Codzienną pracą techników urządzeń i systemów energetyki odnawialnej jest przeprowadzanie pomiarów parametrów. W zależności od systemów, nad którymi sprawują kontrolę, ich zadania mogą się nieco różnić. Technicy potrafią dobrać odpowiednie narzędzia pomiarowe, a także wykorzystują inne metody. Mogą badać przepływ cieczy i gazów, sprawdzają również parametry elektryczne. Następnie analizują wyniki i sporządzają dokumentację z wykonanych pomiarów. Na ich podstawie są w stanie stwierdzić, czy urządzenia działają poprawnie. Bardzo ważnym elementem pracy technika urządzeń i systemów energetyki odnawialnej jest ocena oddziaływania tych urządzeń na środowisko. Wszystkie wykorzystywane systemy powinny spełniać normy zapisane w prawie dotyczącym ochrony środowiska. Chodzi m.in. o poziom generowanego hałasu czy ilość produkowanych odpadów podczas tworzenia maszyn służących do produkcji alternatywnej energii. Energia odnawialna jest nie tylko dobra dla naszej planety, ale również modna. Ludzie więcej myślą o przyszłości, czystości swojego otoczenia, wolnego od zanieczyszczeń spalanego węgla i spalin samochodowych. Te czynniki sprawiają, że ta branża stale się rozwija, a wykształceni pracownicy są poszukiwani na rynku pracy.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, możesz wybrać następującą ścieżkę kształcenia. Ścieżka kształcenia. Po ukończeniu szkoły podstawowej nauka w pięcioletnim technikum w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz zdanie egzaminów zawodowych. W zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.